Gdybyście panowie tą ziemię kupowali i chcieli tą rolę dalej uprawiać jako rolę, jako gospodarstwo rolne, to to można traktować jako grunty rolne. A wy tą ziemię przeznaczacie pod budowę drogi. To jest jedno pytanie. A drugie pytanie, jak można wejść na tereny, nie, bądź, nie będąc właścicielem, budować tam węzeł, tam jeszcze ziemia nie została wykupiona w Prusaku, wy tam prowadzicie inwestycje, niszczycie zasiewy. Ja nie wiem, kto na jakiej zasadzie wydał decyzję w ogóle na rozpoczęcie pracy, budowy tej drogi w tamtym miejscu.
Te procedury, które pan opisał, no są zapisane w tak zwanej specustawie. My tych przepisów no niestety nie tworzyliśmy. One są bardzo drastyczne, my mamy świadomość, że one są bolesne dla obywateli, ale my ich zmienić nie możemy. My jesteśmy tylko wykonawcami tych przepisów, ustala Sejm, Senat, podpisuje prezydent i
A czy macie już udowodnione jeszcze przetargi na ten nasz odcinek tutaj ten? Bo w województwie łódzkim dopiero po uprawomocnieniu się Z R I D-u byli przetargi i tak dalej, trwa to już przynajmniej pięć miesięcy, także my jeszcze długo poczekamy za odszkodowaniem i nie chciałbym, żeby tu w województwie wielkopolskim tak samo było, że jak dopiero jak Z R I D będzie wydane, będzie można ogłosić e,
ja już
W sumie moja działka straciła, według mnie, połowę wartości. Bo nie dość, że mi działkę przetną tak po skosie mocno, to kto mi tą działkę kupi, przykładowo, gdybym tam nie chciał mieszkać? Gdzie ja się mogę upomnieć o, o, o tą różnicę? Bo ja straciłem dosłownie co najmniej sto pięćdziesiąt tysięcy. Co najmniej, według mnie. No, bo ja mogę pokazać pod działalność, kto kupi. Za grosze. Zaraz. To jest tego, tu wiadukt. Ja tutaj będę sobie mieszkał. Jeszcze mi tak działkę zetną tak, na kiełbasę. Przyjdzie, za płotek zrobi zdjęcie i jest wycena.
w ustawie przewiduje taką sytuację, że jeżeli została przejęta część nieruchomości, a pozostała część nie nadaje się do prawidłowego użytkowania na cele dotychczasowe, to y, osobie wywłaszczonej przysługuje roszczenie o wykup do generalnego dyrektora dróg krajowych i autostrad. I tutaj nie, nie odgrywa roli y, wielkość, jaka część tej nieruchomości zostanie zabrana, tylko czy ona może być prawidłowo użytkowana na dotychczasowe cele.
Cała działka kosztuje sto tysięcy, a część wezmą, to ta resztę będzie kosztowała może pięćdziesiąt.
Ale, ale nie, ale w ogóle nikt mi tej działki nie, bo, bo ja stracę na tej działce, bo wartość spadnie. Automatycznie.
Ja nie znam tutaj konkretnej sytuacji.
No jak nie? Ja się pytam konkretnie. Przez działkę mi przejadę. Zostanie mi budynek i co ta działka moja jest warta teraz?
No to czyli de facto no, nie będzie się nadawała do użytkowania na dotychczasowe cele, jak zostanie sam budynek, a całość
Ale ja tam muszę mieszkać. Z jednej strony droga, z drugiej strony droga i tak sobie będę stał.
to ewentualnie wystąpienie o odszkodowanie na drodze cywilnej.
O!
No to on jest winien, nie?
Czy w takiej sytuacji postępowanie administracyjne u wojewody nie obejmuje?
Ja mieszkam na Wieczyskach. Moja działka ma dziewięćset metrów, nie? I w tej chwili zabra... Tej, mieszkam na Wieczyskach, moja działka ma dziewięćset metrów. Zabrania nam z przodu sto pięćdziesiąt metrów. Od rogu jednego do, do, od domu mam trzy metry, od drugiej strony mam trzy, bo będzie droga rozjazdowa i będzie rondo tutaj. No i no, i wszystkie drzewka, szabo, brony, wszyściuteńko, no wszystko, no to prawdę mówiąc, to trzeba to wszystko od nowa robić, albo nie, ale mnie o to chodzi. Chodzi mi o to, że no jak można mieszkać trzy metry od jednego rogu do drugiej, to i mieszkają, prawdę mówiąc, teraz trzy rodziny tam. I ja, zostaje mi tylko siedemset pięćdziesiąt metrów, a, a z drugiej strony jest pole od pana Tabgosa, co tam było gładko, można było zrobić tam właśnie taką rozjazdową drogę. A tu wjeżdża mi się, co ja na całe życie robiłam na tą działkę, wybudowałam się i teraz mi się zabiera pod nosem, nie ma nawet dzieci, nie będę miała nawet wnuki się gdzie bawić, bo nie ma, no jak można na siedemset pięćdziesiąt metrów mieszkać, nie? No z tego i to nikt się o to nie pytał. Ja pracowałam na tą działkę całe życie i ja chciałam swoją działkę mieć nadal, a nie, że teraz mi się zabiera.
Bo tak de facto, no, mówię, dyskutujemy, jak to się mówi, no, nie wiedząc w ogóle, powiedzmy, ile biegli, powiedzmy, wycenią. No i żeby to było, to muszą być, powiedzmy, powołani biegli, muszą być pierwsze, powiedzmy, wyceny, pierwsze, powiedzmy, rozprawy i, i wtedy, jeśli te różnice, no, będą jakieś takie, no, mocno tam, powiedzmy, zaniżone, to wtedy możemy, powiedzmy, no, dyskutować, bo
Czy istnieje możliwość jeszcze wtedy na przykład odwołania, czy ewentualnie zaskarżenia tej decyzji?
Po dokonaniu wyceny, jak już tutaj poprzednicy wspominali, odbędzie się rozprawa administracyjna, na której Państwo będą mogli wnieść swoje uwagi, zastrzeżenia, nowe wnioski dowodowe. Jeśli Państwu wycena nie będzie odpowiadała, a biegły uwzględni na przykład Państwa uwagi, to może tę wycenę zmodyfikować i dostosować się do Państwa uwag, co niejednokrotnie ma miejsce. Zdarza się, no biegli to też są tylko ludzie.
Natomiast chciałem poruszyć problem, który chyba dotyczy bardzo wielu osób siedzących tutaj, a jeżeli nie, to tych, których nie ma. Ale na pewno problem jest dosyć istotny. W okolicach Wieruszowa znajdują się działki leśne, przez które będzie trasa numer osiem przeprowadzona, które mają nieuregulowany stan prawny, stan własności. Nie jest to wina tych ludzi.
Nie chcę szukać winnych, ja od dwudziestu paru lat próbuję szukać dokumentów, wiele udało mi się znaleźć. Zaginęły mapy w latach siedemdziesiątych dzielące działki leśne, wyznaczające szczegółowe granice działek leśnych. I od siedemdziesiątego bodajże czwartego czy piątego roku są granice współwłasności i są współwłaściciele czy współposiadacze, bo stan prawny jest zupełnie jakiś dziwny, zakręcony. Są współposiadacze. Na tych, przez te działki, przez te lasy będzie przebiegała ósemka. Na jednej z tych działek, dokładnie to jest działka osiemnaście osiemdziesiąt trzy, ma być węzeł budowany, nasz wieruszowski. I co Państwo w takim, w tej sprawie, jakie decyzje zapadną, jak przewidujecie postępowanie tutaj w tym przypadku?
Jest trochę lasów no, prywatnych. Mamy to rozeznane. Jeśli chodzi o stan prawny, to mamy to też wyjaśnione taki, jaki on oczywiście powiedzmy w dokumentach jest na dzień dzisiejszy. I jest tak, że jeśli chodzi o lasy powiedzmy państwowe, to wycinką tych lasów państwowych będzie się zajmowały nadleśnictwa. Natomiast jeśli chodzi o lasy powiedzmy prywatne, to wycinką będzie się zajmował wykonawca powiedzmy robót i do wojewody również te działki lasów no, prywatnych podamy do wyceny powiedzmy w pierwszej kolejności. Natomiast oczywiście na rozprawach no, tych administracyjnych u wojewody, jak będzie wycena tych powiedzmy lasów, jeśli państwo no, będziecie wnosili, że ktoś inny jest właścicielem czy współwłaścicielem no, w jakiejś innej powiedzmy no, części, no to to będzie powiedzmy no, przedmiotem no, wyjaśnienia, bo wojewoda musi być pewny, że wyda decyzję odszkodowawczą no, na faktycznego powiedzmy właściciela.
Panie dyrektorze, ja myślę, że nie do końca pan zrozumiał sens mojej wypowiedzi. Tam jest współwłasność. Przechodzicie państwo przez, powiedzmy, kroicie osiemnaście i pół hektara. Współposiadaczami, zgodnie z wykazem z rejestru gruntów, są ludzie nieżyjący od wielu lat. To są nasi dziadowie, nasze babcie. Nie było postępowań sądowych, postępowań dotyczących stwierdzenia nabycia spadku, ponieważ nie było map i tych map nadal nie ma. Więc tu chodzi o ten, ja, ja wiem, na czym polega ta rzecz, o której pan dyrektor wspomniał, natomiast ja pytam tutaj, jak państwo planujecie to rozwiązać, jeżeli nie ma w chwili obecnej, nie, nie żyją ci współposiadacze?
Opowiem, jak praktycznie myśmy rozwiązali w przypadku, kiedy wykupowaliśmy grunt pod drogę powiatową i również w oparciu o specustawę.
I dokonano wycenę przez biegłego e, rzeczoznawcę majątkowego, to w przypadku, kiedy stan prawny był nieuregulowany, bo tak to rozumiem, że tutaj stan prawny jest nieuregulowany, to kwota, która została wyszacowana i została w decyzji określona, została wpłacona do depozytu sądowego.
Znaczy takiej potrzeby nie ma, biegły je bada we własnym zakresie, on ma dostęp do, do aktów notarialnych w starostwach. Oczywiście jeśli Państwo takie dokumenty prześlecie, my je udostępnimy biegłym jako materiał poglądowy, z tym, że tak jak słusznie Pan starosta zauważył, no presji na biegłego żadnej wywierać nie możemy w tej materii.
Mam takie pytanie, jestem mieszkańcem Gumniska i chciałem się dowiedzieć, jak będą wyceniane grunty, które inwestor zabierze rolnikom w zamian za rekompensatę, że przejdzie przez lasy państwowe, czyli te grunty, co za rowem po kawałku wezmą rolnikom, inwestor weźmie po kawałku, a po kawałku zostawi i w jakiej, po jakiej cenie one będą wyceniane te grunty?
Możliwość, że do końca życia będzie musiał dojeżdżać w koło wiaduktami, z traktorem, z maszynami, z pługiem, z bronami, z każdą jedną maszyną, z każdą jedną czynnością rolniczą będzie musiał wykonać dużo kilometrów w koło, żeby dojechać tam i uprawić tą resztę pola. Tą uciążliwość rzeczoznawca będzie brał pod uwagę.
Kolejne spotkanie. Przyjechałem tutaj, sądząc, że urzędnicy państwowi z Wielkopolski, która słynie z gospodarności i poszanowania rolnictwa, nam coś tutaj powiedzą. Okazuje się, że panowie, to jest strata waszego czasu i naszego tu wszystkich, bo my nic dalej nie wiemy. Tych spotkań, sądzę, nie byłoby tutaj, gdyby nie rozporządzenie Rady Ministrów, to nieszczęsne. Bo gdyby tego nie było, wycena tych gruntów przebiegałaby na starych zasadach. A tak w tej chwili nikt nie chce wziąć na siebie odpowiedzialności i powiedzieć, że zapłacimy wam w granicach dwa, dwa pięćdziesiąt czy trzy złote za metr kwadratowy. Nikt nie powie, bo nikt nie chce odpowiadać, żeby później był pociągnięty do odpowiedzialności. To jest według mnie, proszę Państwa, łatanie dziury budżetowej przez ministra Rostowskiego i rząd. To jest łatanie budżetu, bo czytałem w internecie, pan wójt gminy Sokolniki, pan Skrzypek, wyliczył, że to jest na samej gminie Sokolniki różnica w wycenach circa gdzieś może około osiemnastu milionów. Teraz proszę sobie policzyć ilość gmin, ilość gruntów w całym kraju, więc miejmy, widocznie rząd ma nadzieję, że zapcha tą dziurę, tą budżetową, kosztem tych ludzi, którzy tą ziemię tam mają. Poza tym, proszę Państwa, liczy, ciągle się mówi o gruntach rolnych.
Pierwsza uwaga powinna być, jest taka. Przecież ci rolnicy nie chcieli pozbywać się tej ziemi. Oni zostali zmuszeni i pra-, prawie że na węźle Waliknowy to siłą ją zabrali. Błogosławieństwo, poświęcenie na szczęśliwą drogę już się odbyło, a rolnicy nie wiedzieli nic. Inwestycja trwa, rolnicy ziemi nie uprawiają, na wiosnę się zaczną kłopoty, bo będą to kłopoty z agencją restrukturyzacji, bo nikt się tu z tymi rolnikami nie liczy. Ja mówię, kolejne spotkanie i każdy mówi, no nie wiadomo, no może będzie. O tu jak tu pan dyrektor powiedział, no w Poznańskim od dwóch do pięciuset, a nawet tysiąca. Panie dyrektorze, my nie mówimy o terenach, gruntach, które przebiegają przez granicach miasta Poznania. Nas interesują grunty przebiegające w powiecie wieruszowskim. Gmina Wieruszów, gmina Sokolniki i gmina Lututów. To są trzy gminy, przez które przebiega ta nieszczęsna trasa S osiem. Wszyscy się cieszymy, że ta trasa przebiegnie, ona postawi rozwój. Ale ile ludzi zostanie skrzywdzonych? Mówił tu przedmówca. W Sokolnikach zostaną podzielone, z drugiej strony zostaną te grunty. Jaką one będą miały wartość? Jak tam do nich się dostać? I sądzę, że tu nie powinno być, że to jak obrót rolny pomiędzy rolnikami tu jest. Nie. To jest niszczenie warsztatu pracy, jakim jest gospodarstwo rolne. I pod tym kątem powinna iść wycena tych gruntów i godziwa zapłata. Przyjechałem tutaj, bo licząc na to, że Wielkopolska da przykład regionowi łódzkiemu. Niestety. Było to wszystko ładnie, tak jak powiedziałem. Przed wyborami bieg minister Grabarczyk w krótkich spodenkach, pani wojewoda Chlewińska w Waliknowach, kopanie łopatami, niektórzy rolnicy dostali. Mój kolega też tam kopał i mówi co? Dostałeś, ale mówi, mam pamiątkę od ministra Grabarczyka, na, bo dziurę wykopałem na mojej ziemi. Mówię, to tyle masz. Tak. A pieniądze to otrzymasz, tylko nie wiadomo ile i kiedy. I tak to, proszę Państwa, wygląda. I tak jak tutaj się dzisiaj spotkaliśmy, tak jak przyszliśmy, tak wyjdziemy. Bo nikt nie powie, jaka będzie zapłata za grunty zabrane pod... Najważniejsze wejść na grunt, a potem jakoś to będzie. Dziękuję.
Jan Markiewicz, sołtys sołectwa Bagatelka, a mieszkam na Gumniskach. Ja mam takie pytanie. Co będzie z, takim, z takimi gospodarzami, który wziął kredyt, nastawił się na mleko? Gdzie on teraz będzie te krowy przeganiał, a pod lasem są całe te łąki na, na Gumniskach. Jak wytyczyli, to trochę wytyczają granice w ubiegłym tygodniu jeszcze bliżej stodół, budynku. No gdzieś ma być jakieś przejście dla zwierząt. Może będzie dla żabków, ochrony środowiska, dla dziczyzny. Wysłane zostało pismo do dyrekcji, o żeby było przejście, żeby on mógł przeganiać bydło za podpisami numery działek. To nie, żeby tam przyjechał ciągnikiem czy czym, ale te bydło, żeby to był w miarę mógł przegnać. Bo ile to to on ma ponad dziesięć sztuk, młodzież już może nie wygania. Ale krowy mleczne z platformy i objeżdżać może osiem kilometrów, dziewięć do napoić, co będzie dalej. Nie, i konkretnie za jaką cenę. Co z tego, że oni chodzą, mierzą, to trochę to w innym miejscu. My musimy wiedzieć umowę, podpisanie od tych geodetów. Oni chodzą, mierzą. Nikt nikogo się nie pytał, gdzie, nie wytłumaczył na mapach. Przecież to mogliby wejść na wiosce, zebrać, wytłumaczyć, czy nawet gminie pokazać konkretne plany, gdzie będzie jaki rozjazd, co. Nikt jest, każdy jest ciemny, się pyta jeden drugiego, jak to zrobić. I wchodzi, nikt nie wejdzie, dopóki nie będzie wyceny, bo jeśli będzie wycena, wykonawca pójdzie robić. A ja, a ja się muszę sądzić. Czy jeden, drugi, każdy jeden gospodarzy. I ciężko będzie, żeby ludzie puścili, bo inaczej zostaną na, na lodzie i bezrobotni. Pójdą do, do, na, na zasiłek.
Co archeologowie robili na mojej działce, nie przyszli do mnie, nie spytali się, czy mogą wejść wykopać. Jest dzisiaj wykopany rów gdzieś na osiem metrów długi, trzy szeroki, czterdzieści głęboki. Co mam z tym robić, proszę pana? Mówiliście przed chwilą, że jakieś odszkodowanie dostałem. Pierwszy raz słyszę. Weszli bezprawnie. Uważam, że weszli bezprawnie, bo na dzień dzisiejszy mam księgę wieczystą, płacę za to podatek. Nie powinni niczym wejść, niestety. A wy panowie, nie wiem, kto im pozwolił, w jaki sposób weszli. Żebym wiedział, to na pewno, jakbym był w domu, to bym zadzwonił po policję, bo to jest moje i na pewno bym ich wykopał.
Bo niestety, na dzień dzisiejszy jestem właścicielem i takie mam prawo. Bo na dzień dzisiejszy nikt mi tego nie wykupił i nie wziął i nic nie podpisywałem, a oni weszli, zostawili bałagan i pojechali.
Nie, nie mieli prawa, jeżeli nie było z, pana, z panem uzgodnione wejście w teren, nie mieli prawa tego zrobić. I no, jeżeli takie coś się zdarzyło, to ja bardzo proszę y, z, złożyć y, pisemnie y, skargę do Opola, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych Oddział w Opolu i no, po prostu podać numer działki, kiedy to się zdarzyło, bo ja takiego, bo takiej wiedzy nie miałem.
Ale jedna sytuacja.
Niech oni wiedzą, że krzywdzą ludzi, bo na pewno te wszystkie sprawy, które tutaj dotyczą, to oni tam nie wiedzą. I po prostu, czy zmusić poprzez posłów, czy yy, na, z naszego terenu, z województwa łódzkiego, niech to się zajmie. Przecież no, Rada Ministrów sobie zrobiła rozporządzenie, wydała. I pytanie, dlaczego zostało ono ukryte przez tyle miesięcy i kto jest za to odpowiedzialny?
Wie pan co, ale ten ktoś powinien się przedstawić.
Powiedzmy skrawek ziemi, no to niewielki. Procentowo to decydujemy powiedzmy no sami o tym, czy to jest powiedzmy resztówka, czy nie. Natomiast jak pani ma działkę zabudowaną budynkiem mieszkalnym i tak jak pani powiedziała, tam powierzchnia, powierzchnia jest nie wiem, dziewięćset czy, czy ileś metrów kwadratowych, a tu jest do nabycia no